Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 już od wielu lat, bo od 2009 roku wspiera kształcenie zawodowe w Technikum nr 5 i w Liceum Plastycznym środkami unijnymi. Realizujemy już trzeci projekt, który adresowany jest do uczniów kształcących się w różnych zawodach, oferujący im ciekawe zajęcia zawodowe, zajęcia dodatkowe z matematyki, certyfikowane kursy, wyjazdy edukacyjne czy plenery malarskie. Wspieramy w bieżącym roku wszystkie zawody, ale w dniu dzisiejszym organizujemy kursoszkolenie dla uczniów kształcących się w zawodzie technika usług fryzjerskich. To szkolenie współfinansowane z Europejskiego Funduszu Społecznego jest zorganizowane we współpracy z firmą Karal, a jest ono wyjątkowe ze względu na osobę, która będzie prowadzić, bowiem szkolenie to będzie prowadziła pani Marta Robak, a pani jest mistrzynią Polski i wielokrotną mistrzynią Europy we fryzjerstwie artystycznym. Zaprezentuje upięcia wieczorowe, jak i również nowe trendy w strzyżeniu damskim i męskim. Uczniowie będą mogli wszystko obserwować, będą mogli z panią porozmawiać. Z całą pewnością zainspiruje ich to do dalszego rozwoju zawodowego, a na tym nam bardzo zależy.
Tutaj na naszej modelce wykonam upięcie, które będzie miało bardzo ważny element podstawowy, warkocz. I pokażę Wam, jak jednym warkoczem, tak, czy jednym splotem warkocza można zrobić bardzo fajną, efektowną fryzurę, która bardzo pięknie ozdobi całą głowę. Możemy też zrobić delikatnie dłonią, w bardzo delikatny, powolny sposób, żeby zadziałał lakier i przykleił te wszystkie drobne włoski. W tej chwili mamy już przygotowaną formę, mamy ją za pomocą gumki. Jednolitą formę zamkniemy.
Jak się zostaje mistrzem, to na pewno jest bardzo długa i ciężka droga, tak naprawdę. Ja mogę to mówić na podstawie swojej osoby, tak? To jest wiele lat ciężkich startów, przygotowań. Na początku to były wszelkie konkursy, które odbywały się na terenie Polski, tak? Czyli Mistrzostwa Polski, mniejsze, regionalne. Tam jak gdyby szlifowałam swój poziom, swoją wiedzę w tej dziedzinie. Później zaczęłam próbować na arenie międzynarodowej. Też mi się to bardzo spodobało i zaczęłam coraz więcej trenować. Zaczęłam też pracować z trenerami, którzy pomagali mi w moich przygotowaniach, w moich startach, kontrolowali wszystko to, co przygotowuję. Czasami nam się wydaje, że coś jest bardzo dobrze przygotowane. Zawsze warto też, żeby ktoś innym okiem na to spojrzał, coś podpowiedział. I w tym momencie, kiedy już zaczęłam jak gdyby się tak bardziej rozwijać, pracować z coraz lepszymi osobami, które mi trenowały, mój poziom pracy na konkursach był coraz wyższy i dzięki temu udało mi się trzykrotnie zdobyć Mistrzostwo Europy, z czego się bardzo cieszę, aczkolwiek zawsze to było dla mnie wielkie zaskoczenie. Nigdy nie liczyłam, że moja praca będzie wśród wielu tylu prac z całego świata najlepsza, bo czasami się mówi, że się Mistrzostwa Europy, a tak naprawdę też zjeżdżają mimo wszystko zawodnicy z Japonii, z azjatyckie właśnie kraje, Stany Zjednoczone, gdzie mimo wszystko nawet na poziomie europejskim konkuruje się tak naprawdę z całym światem. Separacja będzie z trójkąta. Po obu stronach w ten sam sposób wyznaczona.
Witamy wszystkich na pokazie fryzjerskim organizowanym u nas w szkole. Prowadzi ten pokaz i to szkolenie pani Marta Robak, która współpracuje na stałe z firmą Karal. W szkoleniu biorą uczniowie wszystkich klas kształcących się w zawodzie technik usług fryzjerskich. W ten sposób mogą podnieść swoje umiejętności, wiadomości i kwalifikacje w zawodzie fryzjera. Zainteresowanie było ogromne, dlatego zrobiliśmy to w formie pokazu, żeby mogła brać udział w tym liczna grupa młodzieży. Bierze około 50 osób udział, obserwując właśnie pokaz przygotowany przez panią Martę Robak. Uczniowie byli przygotowani przez nauczycieli uczących fryzjerstwa w naszej szkole. Wśród nich zostali wybrani modele do przeprowadzenia dzisiejszych fryzur i pokazów, a w tej chwili absolwent naszej szkoły siedzi na fotelu i pani Marta Robak będzie pokazywała strzyżenie męskie.
Teraz znowu dotujemy sobie.
Witam wszystkich uczniów kształcących się w zawodzie technik usług fryzjerskich w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 w Tomaszowie Mazowieckim. Dzisiaj odbędzie się za moment już szkolenie w ramach projektu unijnego Kreatywni Specjaliści Kontynuacja właśnie dla młodzieży naszej szkoły. Szkolenie poprowadzi wielokrotna mistrzyni Polski i Europy we fryzjerstwie artystycznym pani Marta Robak. Zapraszamy. Bardzo nam miło gościć panią dzisiaj w naszej szkole. Tematem dzisiejszego szkolenia będą upięcia fryzurowe oraz strzyżenie damskie i męskie. Oddaję głos pani Marcie Robak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, pani dyrektor. Na początku chciałam się ze wszystkimi bardzo serdecznie przywitać. Nazywam się Marta Robak, jak to wcześniej pani dyrektor wspominała. Jestem edukatorem marki Karal i będzie mi bardzo miło poprowadzić dzisiaj dla Was szkolenie z najnowszych technik fryzjerskich. Dzisiejsze szkolenie będzie zawierało upięcia oraz stylizacje wieczorowe, a także strzyżenia, które będą oparte na najnowszych technikach i trendach, które będą obowiązywały w sezonie wiosenno-letnim tego sezonu. Zanim zaczniemy, chciałabym jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie. Będzie mi bardzo miło podzielić się z Wami swoją wiedzą, ale również wymienić z Wami doświadczenia. Bo ja zawsze mówię, że nasze fryzjerstwo rozwija się dzięki temu, że my między sobą dzielimy się swoją wiedzą i doświadczeniem, a w połączeniu z kreatywnością naszą tworzymy coraz to nowe rozwiązania, nie tylko zarówno w technikach strzyżeń, koloryzacjach, jak i w upięciach. Chciałabym Wam bardzo krótko opowiedzieć, jak ważne są stylizacja i upięcia wieczorowe. Dlaczego? Dlatego, że to jest specjalny rodzaj czesania. Są to fryzury ukierunkowane. Polegają one na tym, że nasza klientka, która przychodzi do salonu, ma specjalne oczekiwania, czyli są to fryzury czesane na specjalne okazje. Wymagają to od fryzjerów przede wszystkim dużych zdolności manualnych, dużej wiedzy, zmysłu, kreatywności, a Także przede wszystkim dużej wyobraźni przestrzennej. Są to dosyć ciężkie i trudne fryzury do uczesania, bo wymagają one, tak jak wspomniałam wcześniej, dużego doświadczenia. Na co należy zwrócić szczególną uwagę przy upięciach i stylizacjach wieczorowych? Bardzo ważne jest przede wszystkim preferencje i oczekiwania naszego klienta, naszej klientki, tak? Bo głównie panie wykonują tego rodzaju upięć. Co jest jeszcze bardzo istotne, na jaką okazję czeszemy, tak? Należy wszystko wziąć pod uwagę, kiedy będziemy rozmawiać z naszą klientką, bądź też tutaj akurat modelką, na jaką okazję będziemy daną fryzurę wykonywać. Drugi bardzo ważny element, który należy wziąć pod uwagę, zanim zaczniemy w ogóle pracę na włosach, przede wszystkim musimy ocenić strukturę włosów, co możemy z tych włosów zrobić, jak możemy przygotować naszą fryzurę, żeby nasza fryzura przede wszystkim była trwała, tak? Bo tutaj te fryzury przede wszystkim muszą wytrwać jakiś czas i być w nienagannym wyglądzie od początku do końca okoliczności, na jaką czeszemy naszą klientkę. Bardzo ważne również jest to, abyśmy przede wszystkim wzięli pod uwagę budowę anatomiczną naszej klientki, tak? Czyli wzięli pod uwagę przede wszystkim budowę twarzy, to są bardzo istotne rzeczy, cała postura klientki, tak żeby nasza fryzura była tylko dodatkiem do jej urody, a nie stanowiła czegoś takiego dziwnego, wymyślonego na włosach, co w ogóle do naszej klientki nie pasuje. Czyli musimy też jak gdyby się zespolić z jej osobowością. To jest też bardzo, bardzo istotne. Kolejnym bardzo ważnym elementem to przede wszystkim jest czystość i jakość wykonania pracy. To ma bardzo duże znaczenie, dlatego że czasem coś bardzo delikatnego, drobnego, a pięknie wyczesanego robi wszystko i nie musimy specjalnie wymyślać, wydziwiać jakichś nie wiadomo jakich fryzur, a zrobi to po prostu bardzo ładny efekt. Ja dzisiaj będę mówiła o takich stylizacjach, które będziecie mogli przełożyć na wasze salony, bo o to chodzi. Nie będę mówiła tutaj o stylizacjach awangardowych, które się wykonuje na jakieś specjalne sesje zdjęciowe, czy na jakieś specjalne pokazy. Dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na tym, co wy możecie wykorzystać do pracy. Część jest adeptów, część nie jest adeptów, tak, do pracy, nie tylko w salonach, ale również możecie nawet wykorzystać na swoich koleżankach, tak, czyli to, co możecie sobie wykorzystać. Jeśli chodzi o trendy na ten rok, jeśli chodzi o stylizację i upięcia, to w ten rok generalnie nie ma dużych zmian w porównaniu do tamtego roku. Jak gdyby jest kontynuacja trendów, które są w trzech takich podgrupach. One są troszeczkę delikatnie zmienione, ale generalnie ten trend się będzie utrzymywał przez kolejny 2014 rok. Czyli bardzo ważny trend, bo taki podstawowy, to są dalej takie trendy folklorystyczne, czyli wszystkiego rodzaju upięcia, plecionki, warkocze w tym sezonie są bardzo modne. Nie robimy ich takich bardzo mocno może wyczesanych, bardziej takie, żeby były bardziej w taki potargany sposób robione, tak? Leciutko czesanym wiatrem, ale generalnie różnego rodzaju sploty, upięcia w tym sezonie są bardzo modne. Drugą odsłoną trendu są to włosy w tej chwili upięte również z tyłu tuż nad linią karku. Mogą być symetrycznie lub asymetrycznie. Są to malutkie takie koczki zbudowane bezpośrednio Nad linią karku małe bryły ozdobione jakimś delikatnym akcentem, który będzie jak gdyby uzupełniać cały wizerunek naszej klientki. I ostatnią, trzecią odsłoną są to dalej kontynuacja trendów, które związane są z stylem retro, czyli wszystkie 20., 30., 40., 50., 60. lata są również bardzo mocno w stylizacjach i w upięciach wieczorowych. Oczywiście to jest wyciągnięcie na przykład fali, tak, która wielu uczniom spędza <laughs> sen z powiek. To jest bardzo fajne, jeżeli się nauczymy się dokładnie robić falę, to jest bardzo fajny element, który możecie wykorzystać. I nie chodzi o taką ściśle wyczesaną falę, jak mamy na egzaminie, ale falę pokazaną w nowy sposób, tak? Bardziej taką upiększoną, ale żeby zarys fali był. Czyli łączymy też stare z nowym, tak? Czyli nowoczesna jakaś forma bryły połączona ze stylem retro, na przykład z falą, tak? Także łączymy stare z nowym i ten trend, który nazywa się trendem retro, również będzie mocno promowany w tym sezonie. Wrócimy sobie jeszcze poprzez pracowanie. Docinamy linię pod kątem 90 stopni. Mamy sekcję dolną, docinamy do góry.
Znajdujemy się właśnie na pokazie fryzur organizowanym przez naszą szkołę ze środków unijnych. Jest to już trzecie szkolenie w tym roku szkolnym. Pierwsze szkolenie odbywało się z koloryzacji. Później było trwałe chemiczne prostowanie. A dzisiaj mamy pokaz upięć, strzyżenia męskiego. Teraz za nami odbywa się strzyżenie męskie. Później będzie strzyżenie damskie. Gdybym miała jeszcze raz wybrać tą szkołę, oczywiście bym się zgodziła, ponieważ od dziecka interesuję się fryzjerstwem. Najbardziej podobają mi się zajęcia praktyczne, na których uczymy się strzyżeń, uczymy się upięć, plecionek i bardzo polecam tą szkołę.
Jeśli chodzi o rady dla młodzieży, która się uczy w szkole, wybrali przepiękny zawód. To jest zawód, który, jeżeli się on podoba i robi się go z pasją, naprawdę daje wiele satysfakcji. Trzeba cały czas się rozwijać. To jest zawód oparty na modzie, więc cały czas śledzenie wszystkich nowinek, trendów, jeśli chodzi o strzyżenia, koloryzację, ale także jeśli chodzi o produkty. Bardzo, bardzo bogato rozwija się przemysł kosmetyczny, co chwilę pojawiają się nowe, nowe rzeczy, nowe nowości, które trzeba cały czas na bieżąco śledzić, wykorzystywać w swojej pracy. Dzięki temu jesteśmy kreatywni, twórczy, jesteśmy cały czas na wysokim poziomie. Miałam możliwość zobaczenia tutaj pracowni fryzjerskiej. Byłam bardzo zachwycona jakością wyporządzenia tego pomieszczenia, nie tylko jeśli chodzi o jakość produktową, ale również i urządzenia. Także tutaj uważam, uczniowie naprawdę mogą znaleźć to, czego szukali, tak? Odpowiednia kadra, która szkoli ku temu zawodowi. Oprócz tego jeszcze takie zaplecze w postaci kosmetyków, w postaci właśnie urządzeń pozwolą im po skończeniu tej szkoły naprawdę bardzo fajnie, kreatywnie pracować i na pewno osiągną prędzej czy później sukces w swoim zawodzie. Również będziemy go rozciągać, używając glosa. Jeszcze maksymalnie warkocz będziemy używać pomocą słupek.